Cześć, witam Was serdecznie na Dorota kropka in. Dzisiaj zapraszam Was do przygotowania grzybków marynowanych. To jest jeden z moich ulubionych przetworów na zimę, a grzyby co roku zbieram sobie na zimę sama. Co trzeba zrobić? Bardzo prosta sprawa, grzybki trzeba mieć młode najlepiej, kiedy są młode, kiedy są jeszcze takie ładne, same kapelusze. Ja tak robię, że marynuję same kapelusze i to są takie malutkie podgrzybki, najlepiej do marynowania się nadają, ale też na przykład do marynowania nadają się inne grzyby, choćby opieńki. Ja mam jeszcze do tego przygotowane przyprawy. Będę te grzybki przygotowywać w zalewie, która w tej chwili za moimi plecami już tam się gotuje, a wcześniej trzeba je obgotować. I trzy cztery litry wody zagotowuje się, wrzuca się do tej wody grzyby i pod przykryciem przez pięć minut gotuje z dodatkiem jednej łyżki soli i później na durszlaku się to wszystko odcedza. Kiedy grzybki już sobie przystygną, można przygotowywać zalewę właściwą, która pójdzie do słoików. I właśnie ta zalewa teraz się za moimi plecami gotuje. To jest woda z dodatkiem cukru albo syropu, na przykład z agawy. Ja gotuję z dodatkiem syropu z agawy. A później wymieszam to sobie jeszcze z octem i z przyprawami. Cebula, jedna duża albo dwie, trzeba pokroić w piórka i właśnie do tej gotującej się z cukrem wody dodać, żeby ta cebula się po prostu też tak ładnie zblanszowała, czyli przez jedną minutę pod przykryciem trzeba ją po prostu w tym garnku z zalewą zblanszować, a kiedy przestygnie, to dopiero wtedy wymieszać z octem i taką jeszcze ciepłą można zalewać już grzybki.